Kto to? Idę sprawdzić. Założę buty i idę. Ciekawe, kto coś zamówi. Nikogo nie ma. A co tam w oddali jest różowego? To laleczka Cave Club. Super! Pewnie coś Emilka zamówiła. A, tam jeszcze coś jest. Mam nadzieję, że to druga laleczka Cave Club. Tak, to druga laleczka Cave Club. Tym razem niebieska. Super! Lecę otwierać.
O, hej! Widzę, że zamówiłaś. Moje przyjaciółki, szybko je otwieraj! Już nie mogę się doczekać, kiedy je poznam!
Okej. To którą najpierw? Może tą różową?
Mm. Dobra, otwieraj tą.
No to otwieram. O, ale piękna! Wiecie, że ta Emberly jest nieustraszona i uwielbia skakać. Teraz muszę przeciąć tą gumkę. O, udało się! Z kością. Różowy do czesania włosów. Bo te dziewczyny to pierwsza ekipa jaskiniowców. Wiecie, że w tej ekipie jest jeden chłopak? Teraz otworzymy maczułkę. Ona się otwiera. A jeszcze tu jest jedna matko. Wiecie, że to się otwiera? Zobaczcie, płomień ognia dla naszej laleczki. Jak będzie ciemno, to wtedy pójdzie z maczułką. Otwierają, płomień ognia będzie i będzie już jaśniutko. Teraz otwieramy smoka. Czy to dinozaur? Nie. Gdzie to, to się obcina? Chyba to. To jest najlepszy przyjaciel Emberly. Nie wiem dlaczego to jest dinozaur. Zobaczcie, jaką ma fajną fryzurę.
Teraz najlepsze lalka. Tylko żebym jej nie obcięła włosów. Może to o. Wziąć, żeby jej tych włosów nie obciąć. O, nareszcie wydostałam. Zobaczcie, jaka ona jest piękna. I jaką ma śmieszną fryzurę. Ma taką kitę do góry z włosów i piękną sukienkę w kropki i jakiś fartuszek w paski. Ma tutaj taki pasek. Z czym to on jest? Nie wiem. Napiszcie w komentarzach. Zobaczcie, jakie ma fajne takie nastópki. Nie wiem, jak to się nazywa. Ale to na pewno nie są buty. To na pewno nie są buty. I ma piękny naszyjnik z kością. Opaskę też ma z kością i z kokardką. O!
Cześć, moja koleżanko! W końcu wyszłaś z tego pudełka i nie będę sama.
Tak, wszyscy mnie tam pchają do tych pudełek. Ciesz się, że nie dostałaś jakiejś innej przyjaciółki, bo pełno jest takich jak ja. Dobrze, że inni się nie pomylili.
Chodź, usiądziemy sobie i poczekamy na naszą yy, koleżankę Tellę. Zobacz, jaka jest piękna. Zaraz trzeba ją szybko uwolnić, żeby dołączyła do naszego Cave Clubu.
Tak, tak, zobacz, ona ma kryształowy teleskop.
Dobra, no to Blanka, otwieraj ją szybko.
Dobra, no to otwieram Tellę. Ona też jest cudna. Zobaczcie na nią, jaka jest piękna. Może najpierw otworzymy ten grzebyczek. Tak wygląda grzebyczek Telli. Zobacz, jest niebieski z kością. To jest teleskop. Ciekawe, czy coś robi. Zajrzę. Prawie nic nie widzę. Mam za duże oko na taki mały teleskop. Ponoć Tella widzi w nim przyszłość. To jest prehistoryczny wilk z kłami. Bardzo straszny i zaraz was zje. Ma irokeza. Przyjaciel Telli. Każda z przyjaciółek ma swoje zwierzątko.
To jest Stella w swoim teleskopie widzi przyszłość. Zobaczcie na jej magiczne tatuaże na twarzy. Ma chyba najdłuższe włosy ze wszystkich laleczek, a zobaczcie na ją kryształową koronę. Bardzo też mi się podoba ta włochata spódniczka i pas z przyborami. To jest moja ulubiona laleczka z całej serii Przyjaciółek Cave Club. Bardzo mi się ona podoba.
Hej, przecież to my miałyśmy być twoimi ulubionymi laleczkami. Hm.
Nie martwcie się, wszystkie was lubię. O, idę się przywitać z moimi przyjaciółkami. Cześć, dziewczyny!
Cześć! Super, że w końcu wyszłaś z tego pudełka. Siadaj koło nas.
Dobra.
Żu, żu. O, w końcu jestem u mojej pani. Wszyscy w komplecie.
Cave Club to nowa bajka na YouTubie. To historia pierwszej paczki przyjaciół jaskiniowców. Co tydzień jest premiera nowego odcinka. Linka do kanału Cave Club rzucam Wam pod filmem. Dajcie znać w komentarzu, która laleczka Wam się podoba najbardziej. Dawajcie dużo łapek w górę, a jeśli nie subskrybujecie, to dawajcie suba Funnyblanie, bo inaczej Was zje wilk. Mam nadzieję, że podobało Wam się moje otwieranie laleczek. Jeśli chcecie więcej, to piszcie w komentarzach. Pa!